Wyobraź sobie, że twoje życie to podróż, w której każda relacja to osobna droga, pełna zakrętów, wzniesień i dolin. Czasem jednak czujesz, że w twoim związku coś jest nie tak, jakby za drzwiami kryła się tajemnica, o której nikt nie mówi. Dlaczego mężczyźni, których kochasz i którzy kochają ciebie, milczą na temat swoich najgłębszych potrzeb? Czy zastanawiałaś się kiedyś, co kryje się za ich milczeniem? Dlaczego nie potrafią otworzyć się na temat uznania, wsparcia czy nawet potrzeby autentyczności? Pomyśl o tym. Każda relacja, nawet ta najpiękniejsza, wymaga kompromisu i wzajemnego zrozumienia. Jednak często mężczyźni boją się wyrazić to, czego naprawdę potrzebują, a ty możesz stać się tą kobietą, która nie tylko rozumie te niewypowiedziane pragnienia, ale potrafi je spełnić. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotowa odkryć, co tak naprawdę sprawia, że mężczyźni czują się szczęśliwi, docenieni i kochani? Jeśli chcesz, by twoja relacja była nie tylko piękna, ale i pełna głębokiego zrozumienia, jesteś we właściwym miejscu. Pozwól, że zacznę od tego, co jest fundamentem każdej relacji – uznania i szacunku. Czy zdarzyło ci się kiedyś pomyśleć, że może nie zawsze doceniasz swojego partnera? Mężczyźni potrzebują, aby ich wysiłki, osiągnięcia i to, co dla nich ważne, były zauważone. Twoje słowa pochwały, drobne gesty wdzięczności czy ciepłe spojrzenie potrafią zdziałać cuda. Pomyśl o tym, jak bardzo możesz rozświetlić jego dzień, gdy tylko dasz mu do zrozumienia, że widzisz jego ciężką pracę i cenisz to, co dla niego istotne. Wyobraź sobie, że twoje uznanie jest jak ciepły promień słońca, który przebija się przez chmury codzienności i dodaje energii. Dlaczego więc nie pozwolić sobie na częstsze okazywanie wdzięczności? Pomyśl, czy nie chciałabyś, aby każdy dzień przynosił wam obojgu poczucie, że jesteście dla siebie najważniejsi? Nie bój się powiedzieć dziękuję. Nie bój się pochwalić go za drobne sukcesy. Twoje słowa mają moc zmieniania rzeczywistości. Potrafią budować mosty między sercami. Zadaj sobie retoryczne pytanie. Czy naprawdę jesteś gotowa, by stać się tą kobietą, która potrafi zauważać i doceniać każdy, nawet najmniejszy gest swojego partnera?
Pomyśl o tym, że twoja umiejętność okazywania szacunku może stać się kluczem do głębszej, bardziej satysfakcjonującej relacji. Kiedy mężczyzna czuje się zauważony, jego serce otwiera się na nowe możliwości, a ty zyskujesz partnera, który będzie gotów dzielić z tobą swoje najskrytsze marzenia i obawy. Kolejnym aspektem, o którym musisz pamiętać, jest wsparcie emocjonalne i akceptacja. Choć stereotypowo uważa się, że mężczyźni nie lubią mówić o swoich emocjach, w głębi serca pragną czuć, że ktoś naprawdę ich rozumie i akceptuje. Czy nie marzysz o tym, by twój partner czuł się swobodnie, dzieląc się z tobą swoimi uczuciami, wiedząc, że nie zostanie skrytykowany czy odrzucony? Wyobraź sobie, że twoje wsparcie jest jak ciepły koc, który otula go w zimne dni, dając poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Pomyśl, jak wiele może zyskać z relacji, w której nie boi się wyrażać swoich emocji, bo wie, że zostanie przyjęty takim, jaki jest. Twoja empatia i otwartość mogą być dla niego nieocenionym skarbem, który pomoże mu pokonać wewnętrzne bariery i pozwoli odkryć nowe pokłady siły. Nie bój się zadawać pytań. Jak się czujesz? Czy potrzebujesz, żebym była obok? Czy mogę ci jakoś pomóc? Pomyśl, czy nie jest tak, że każde takie pytanie może stać się impulsem do otwarcia się na nowe, głębsze doświadczenia? Jeśli chcesz, aby twoja relacja była oparta na wzajemnej akceptacji, musisz stworzyć przestrzeń, w której on poczuje się bezpiecznie, by być sobą. Niech twoje słowa będą jak balsam dla jego duszy, który koi wszelkie rany i sprawia, że z każdą rozmową zbliżacie się do siebie coraz bardziej. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego tak bardzo cenisz w sobie autentyczność? Mężczyźni pragną być z kobietami, które są sobą, bez maski, bez udawania. Twoja naturalność jest jak świeży oddech powietrza w zatłoczonym mieście. Daje wolność, inspiruje i pozwala poczuć prawdziwą bliskość. Pomyśl o tym, jak wiele możesz zyskać, gdy pozwolisz sobie być autentyczną. Nie musisz udawać, że jesteś kimś innym, by zdobyć jego serce. Twoje prawdziwe emocje, twoje pasje, a nawet twoje lęki i wątpliwości są częścią ciebie, którą on może pokochać. Wyobraź sobie, że twoja autentyczność jest jak barwna mozaika, złożona z tysiąca drobnych elementów. Każdy z nich ma swoją wartość i razem tworzą obraz, który zachwyca. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotowa zaryzykować i pokazać światu, kim naprawdę jesteś? Bo tylko wtedy, gdy jesteś autentyczna, możesz przyciągnąć kogoś, kto pokocha cię za wszystko, czym jesteś.
Nie bój się być sobą. Twoja naturalność to największy atut, który sprawia, że stajesz się niezastąpioną partnerką. Pamiętaj, że autentyczność buduje zaufanie i tworzy przestrzeń do prawdziwej intymności, o której wielu mężczyzn marzy, ale rzadko potrafi o niej mówić. Kiedy mówimy o wolności, warto zrozumieć, że każda kobieta ma w sobie siłę, by być niezależną. Mężczyźni, tak samo jak kobiety, potrzebują przestrzeni do rozwoju i realizacji swoich pasji. Czy nie chciałabyś być kobietą, która potrafi dać swojemu partnerowi skrzydła, zamiast ograniczać jego lot? Wyobraź sobie, że twoja obecność jest jak lekki wiatr, który niesie ze sobą świeżość i energię. Gdy jesteś niezależna, pokazujesz, że masz swoje pasje, marzenia i cele, a to sprawia, że stajesz się jeszcze bardziej atrakcyjna. Mężczyźni szukają w partnerce nie tylko miłości, ale także inspiracji, która pomoże im rozwijać własne skrzydła. Twoja niezależność może być dla niego bodźcem do osiągania kolejnych celów, a jednocześnie gwarancją, że każdy z was rozwija się, nie zatracając przy tym własnej tożsamości. Zastanów się, czy jesteś gotowa pozwolić sobie na przestrzeń, która nie tylko wzmacnia ciebie, ale też dodaje energii waszej relacji. Niech twoje życie będzie dowodem na to, że miłość nie jest więzieniem, lecz przestrzenią do wzajemnego wsparcia i rozwoju. Pomyśl o tym, że prawdziwa relacja daje każdemu z was wolność do bycia sobą, bez ograniczeń, bez presji i bez obaw o utratę własnej indywidualności. W relacjach często mówi się o potrzebie bezpieczeństwa. Nie chodzi tu tylko o fizyczne aspekty, ale przede wszystkim o emocjonalną stabilność, która daje poczucie, że razem możecie stawić czoła każdej burzy. Mężczyźni pragną czuć, że mają oparcie, że w trudnych chwilach mogą liczyć na partnerkę, która zapewni im spokój i wsparcie. Wyobraź sobie, że twoja miłość jest jak solidny dom, w którym każdy zakamarek tchnie ciepłem i pewnością. Czy nie byłoby cudownie, gdyby twój partner czuł, że nawet w najciemniejszych momentach waszego życia zawsze ma miejsce, do którego może wrócić? Twoja konsekwencja, stabilność i spokój mogą stać się fundamentem, na którym zbudujecie wspólne życie. To właśnie te drobne gesty, poranne słowa wsparcia, ciche obecności w chwilach zwątpienia, uśmiech, który mówi więcej niż tysiąc słów, tworzą poczucie bezpieczeństwa, którego często brakuje w dynamicznym, pełnym wyzwań świecie. Zadaj sobie pytanie, czy potrafisz być tą oazą spokoju dla swojego partnera? Czy tworzysz przestrzeń, w której on może czuć się chroniony i kochany, bez względu na wszystko?
Nie bój się budować tej stabilności. To inwestycja, która przyniesie owoce przez całe życie. Pamiętaj, że bezpieczeństwo emocjonalne jest kluczem do długotrwałej, satysfakcjonującej relacji. Każda relacja ma w sobie coś więcej niż tylko codzienne spotkania i rozmowy. Mężczyźni, podobnie jak kobiety, pragną mieć wspólną wizję przyszłości, która nadaje kierunek ich życiu. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak wspaniale byłoby dzielić marzenia, cele i plany na przyszłość, wiedząc, że razem możecie osiągnąć wszystko, co sobie wymarzycie? Wyobraź sobie, że twoje życie to podróż, a każdy kolejny dzień jest krokiem na drodze do wspólnego celu. Wspólne marzenia, czy to o podróżach, budowie domu, czy realizacji zawodowych pasji, potrafią zjednoczyć dwa serca na zupełnie nowym poziomie. Kiedy rozmawiacie o przyszłości, kiedy dzielicie się wizjami, stajecie się nie tylko partnerami, ale i wspólnymi marzycielami, którzy razem tworzą plan na lepsze jutro. Pomyśl, czy nie chciałabyś, aby wasza relacja była pełna inspiracji, wzajemnego wsparcia i nieustannego dążenia do wspólnych celów. Nie bój się snuć planów, nie obawiaj się marzyć na głos. Twoja otwartość na wspólne cele może stać się magnesem przyciągającym jeszcze więcej pozytywnej energii do waszego życia. Zadaj sobie pytanie. Czy jesteś gotowa, aby razem z nim stworzyć wizję, która zjednoczy wasze drogi i pozwoli wspólnie przekraczać kolejne granice? Na samym końcu tej drogi znajduje się intymność, głęboka, wielowymiarowa bliskość, która przekracza granice fizycznego dotyku. Mężczyźni często boją się mówić o swoich emocjach, ale pragną prawdziwej, duchowej bliskości, która daje im poczucie jedności z drugą osobą. Intymność to nie tylko chwile namiętności, ale przede wszystkim dialog dusz, który buduje fundament każdego trwałego związku. Wyobraź sobie, że wasza intymność jest jak cicha melodia, którą słyszycie tylko wy dwoje. To momenty, kiedy słowa są zbędne, a wszystko mówi samo siebie. Spojrzenia, gesty, milczenie, które wypełnia waszą przestrzeń ciepłem i zrozumieniem. Czy nie chciałabyś, aby twój partner czuł, że przy tobie może być w pełni sobą, bez potrzeby udawania lub maskowania swoich emocji?
Twoja gotowość do dzielenia się nie tylko uśmiechem, ale i najgłębszymi uczuciami sprawi, że zbudujecie relację, która przetrwa nawet najtrudniejsze chwile. Nie bój się zbliżyć do niego. Nie bój się otworzyć na prawdziwą intymność, która wykracza poza sferę fizyczną. Pomyśl o tym, że bliskość emocjonalna może być najpiękniejszym darem, jaki możecie sobie wzajemnie ofiarować. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotowa stworzyć przestrzeń, w której oboje będziecie mogli doświadczyć prawdziwej, głębokiej intymności, nie tylko przez dotyk, ale przez zrozumienie, akceptację i wzajemne wsparcie? Nadszedł czas, aby poruszyć temat, który często bywa dla wielu wyzwaniem, otwartą komunikację o tym, czego tak naprawdę potrzebujecie. Mężczyźni nie zawsze potrafią wypowiedzieć swoje uczucia na głos, ale to nie znaczy, że ich potrzeby nie są realne. Czy nie warto spróbować przełamać tej bariery i zadać sobie pytanie, co tak naprawdę chciałbym, żeby moja partnerka dla mnie zrobiła? Wyobraź sobie, że rozmowa z partnerem to podróż, w której każdy krok przybliża was do wzajemnego zrozumienia. Twoje pytania, pełne ciepła i troski, mogą stać się mostem, który łączy dwa światy. Nie musisz zaczynać od wielkich deklaracji. Wystarczy, że zapytasz, jak się czujesz? Czy jest coś, co mogłoby uczynić cię jeszcze szczęśliwszym? To proste słowa, ale mają ogromną moc. Kiedy mówisz o uczuciach, pokazujesz, że jesteś gotowa zrozumieć i wesprzeć go, że nie boisz się zagłębiać w emocjonalne zakamarki, które czasem bywają trudne do opisania. Pomyśl o tym, jak wiele możecie osiągnąć, kiedy oboje wyjdziecie poza utarte schematy. Nie bój się zadawać pytań i wyrażać swoich oczekiwań. Twoja otwartość może stać się inspiracją dla niego, by również podzielił się swoimi pragnieniami. Czy nie warto spróbować? Przełamywanie barier w komunikacji to proces, który wymaga odwagi, ale efekty są nieocenione. Budujesz relację opartą na wzajemnym zaufaniu i autentycznym wsparciu. Masz w sobie ogromny potencjał, droga przyjaciółko, by stać się partnerką, która nie tylko kocha, ale też tworzy przestrzeń dla wzajemnego rozwoju. Aby to osiągnąć, musisz być gotowa na kilka fundamentalnych zmian. Po pierwsze, bądź otwarta na siebie i na swojego partnera. Pamiętaj, że twoja autentyczność i indywidualność to twoje największe atuty.
Im bardziej jesteś sobą, tym bardziej przyciągasz ludzi, którzy naprawdę cię doceniają. Wyobraź sobie, że jesteś jak latarnia morska, która nie tylko oświetla drogę, ale też zachęca innych do podążania za nią. Twoje słowa, gesty i codzienne działania mogą stać się inspiracją, która zbliży was do siebie. Nie bój się pokazywać swoich emocji, zarówno radości, jak i smutku, bo to właśnie autentyczność buduje zaufanie. Czy jesteś gotowa pokazać, kim naprawdę jesteś, bez udawania, że wszystko jest idealne? Kolejna wskazówka: rozwijaj empatię. Naucz się słuchać nie tylko słów, ale i cichych sygnałów, które wysyła twój partner. Czasem spojrzenie, delikatny gest czy niewypowiedziane słowo mogą powiedzieć więcej niż cała rozmowa. Wyobraź sobie, że każdy drobny sygnał jest jak kawałek układanki, który z czasem tworzy pełny obraz jego emocji i potrzeb. Twoja umiejętność obserwacji i empatii pozwoli ci stać się niezastąpioną towarzyszką, która potrafi wnieść do relacji harmonię i głębię. Nie zapominaj też o swoim rozwoju. Dbaj o swoje pasje, zainteresowania i marzenia. To sprawia, że stajesz się jeszcze bardziej interesująca i inspirująca. Kiedy jesteś niezależna i świadoma swojej wartości, przyciągasz do siebie ludzi, którzy szukają autentyczności. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotowa inwestować w siebie, aby później móc dać tę samą wartość swojemu partnerowi? Na koniec chcę podzielić się z Tobą kilkoma praktycznymi ćwiczeniami, które pomogą Ci stać się partnerką, która spełnia niewypowiedziane potrzeby mężczyzny. Wyobraź sobie, że każdy dzień to nowa szansa, aby budować lepszą komunikację i głębsze zrozumienie. Ćwiczenie komunikacyjne. Przez najbliższy tydzień postaraj się codziennie zadawać partnerowi pytania o jego uczucia. Może to być tak proste jak: co dziś sprawiło, że się uśmiechnąłeś? Lub czy jest coś, co mogłoby uczynić twój dzień lepszym? Zapisuj w notatniku, jakie reakcje wywołują te pytania. Czy zauważasz, że dzięki temu otwiera się przed tobą zupełnie nowy wymiar jego emocji?
Technika aktywnego słuchania.
Następnie spróbuj podczas rozmowy wyłączyć wszystkie inne myśli i skupić się tylko na nim. Wyobraź sobie, że każda jego wypowiedziana myśl jest jak cenny kamień, który trzeba uważnie zbierać.
Staraj się potwierdzać to, co usłyszysz, gestami lub krótkimi komentarzami, które pokazują, że naprawdę rozumiesz, o co mu chodzi. Czy nie jest tak, że ta forma głębokiego słuchania może stworzyć przestrzeń, w której oboje poczujecie się naprawdę zrozumiani? Ćwiczenie empatii. Codziennie wieczorem znajdź chwilę, aby zastanowić się nad tym, jak mógłbyś, łabyś lepiej wesprzeć swojego partnera. Pomyśl o sytuacjach, które go dotknęły, zarówno pozytywnych, jak i tych trudniejszych, i spróbuj postawić się w jego sytuacji. Co mógłbyś, łabyś zrobić, aby poczuł się bardziej doceniony? Zapisz swoje refleksje i, jeśli to możliwe, podziel się nimi z nim podczas rozmowy. Czy nie wydaje ci się, że taki gest może stać się punktem zwrotnym w waszym zrozumieniu siebie nawzajem? Wspólne planowanie przyszłości. Znajdźcie razem czas na rozmowę o waszych marzeniach i celach. Wyobraź sobie, że planujecie wspólną podróż, w której każdy etap drogi jest jak nowy rozdział waszej wspólnej historii. Czy jesteś gotowa usiąść z nim, spojrzeć w przyszłość i razem wytyczyć kierunek, w którym oboje chcecie podążać? To ćwiczenie nie tylko zbliża, ale też daje poczucie bezpieczeństwa i stabilności, o których wspominaliśmy wcześniej. Rozwijanie własnej pasji. Pamiętaj, że bycie sobą to najważniejszy fundament udanej relacji. Znajdź czas dla siebie, rozwijaj swoje pasje, ucz się nowych rzeczy. Kiedy jesteś niezależna i świadoma swojej wartości, stajesz się inspiracją nie tylko dla siebie, ale i dla swojego partnera. Czy nie jest tak, że rozwijając swoje zainteresowania, automatycznie wzmacniasz siłę swojej osobowości i dajesz mu przestrzeń, by mógł również wzrastać? Droga, te praktyczne ćwiczenia mają na celu pomóc ci otworzyć się na nowe możliwości i zbudować relację, w której oboje będziecie czuć się spełnieni. Każdy z nas zasługuje na to, by być kochanym nie tylko za to, co robimy, ale przede wszystkim za to, kim jesteśmy. Pomyśl o sobie jako o wędrowczyni, która z odwagą przemierza krainę własnych emocji i odkrywa, że każdy krok, choćby najmniejszy, prowadzi do piękna i pełni. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotowa na tę podróż? Czy pragniesz stać się kobietą, która nie tylko kocha, ale również potrafi wnieść do relacji autentyczność, wsparcie i inspirację? Twoja decyzja, by zacząć działać, może odmienić nie tylko twoje życie, ale i życie twojego partnera.
Pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa na bycie lepszą wersją samej siebie. Podążaj za swoim sercem, słuchaj swojego wewnętrznego głosu, który mówi ci, że to właśnie teraz jest moment, by zrobić kolejny krok. Niech twoja energia, niczym niewidzialne pole magnetyczne, przyciąga sukces i szczęście. Pomyśl o tym, że każda przeszkoda na twojej drodze jest tylko kolejnym krokiem ku wielkości. Nie zadowalaj się przeciętnością, bądź jak płomień, który nigdy nie gaśnie, nawet w najciemniejszych chwilach. Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć, czego mężczyźni potrzebują od kobiety, ale nigdy o tym nie mówią, musisz otworzyć się na nowe doświadczenia, przełamać stare schematy i pozwolić sobie na bycie autentyczną. Twoja odwaga, empatia i gotowość do zmiany są tym, co uczyni twoją relację niezapomnianą. Czy jesteś gotowa zrobić ten krok? Czy pozwolisz sobie na odkrycie, że to właśnie twoja siła, twoja niezależność i twoja autentyczność są najpiękniejszymi darami, jakie możesz ofiarować komuś, kogo kochasz? Droga, pamiętaj, że każda relacja wymaga pracy, odwagi i wzajemnego zrozumienia. Twoje działanie, każda rozmowa, każdy gest wsparcia to kroki, które budują trwałe fundamenty miłości. To ty możesz stać się tą partnerką, która nie tylko rozumie niewypowiedziane potrzeby swojego mężczyzny, ale także potrafi je spełnić, tworząc przestrzeń, w której oboje możecie wzrastać. Twoja siła i autentyczność to klucz do budowania relacji, o której marzysz. Zachęcam cię, abyś już dziś podjęła małe kroki ku tej przemianie. Włącz empatię, słuchaj uważnie, rozwijaj siebie, a przede wszystkim bądź sobą. Bo tylko wtedy, gdy będziesz prawdziwa, twoje serce i serce twojego partnera otworzą się na głębsze, prawdziwe uczucie. Czy nie jest tak, że miłość, która rodzi się z autentyczności, jest tą najpiękniejszą, jaką można sobie wyobrazić? Dziękuję Ci za wysłuchanie tych słów. Pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa, aby być lepszą wersją samej siebie i aby budować relację, która przyniesie Wam obu niezmierzone szczęście. Jeśli czujesz, że te wskazówki są dla Ciebie ważne, nie zapomnij kliknąć łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów. Twoja droga do pełni, autentycznej miłości zaczyna się właśnie teraz. Od decyzji, by słuchać swojego serca i działać zgodnie z tym, co naprawdę jest ważne.